Pod koniec marca w gminie Płośnica odbyły się wybory do Młodzieżowej Rady Gminy. Z 14 okręgów wyłoniono 17 kandydatów. Ich pierwsze zebranie odbędzie się już wkrótce.
Najbliższa sesja odbędzie się 9 kwietnia. Wysłaliśmy już zaproszenia i powiadomienia do wybranych członków o planowanym posiedzeniu. Chcemy w tym dniu wyłonić, znaczy oni siebie wyłonią zarząd, wyłonią komisję rewizyjną i mam nadzieję, że 13 kwietnia na najbliższej sesji Rady Gminy zostaną podane oficjalne informacje dla radnych, którzy będą wiedzieli, kto został wyłoniony w wyborach do Młodzieżowej Rady Gminy.
Radni zostali wyłonieni spośród młodzieży w wieku od 15 do 18 lat z każdej gminnej miejscowości.
Będą mieli możliwości konsultacyjne, opiniodawcze, będą nam pomagać też myśleć i ewentualnie jak przeprowadzić różne inicjatywy społeczne na terenie naszej gminy, bo wiemy, że młodzież ma wiele, wiele pomysłów i chcemy z tych pomysłów skorzystać, bo wiadomo, młody organizm, młody umysł ma zawsze większą inicjatywę przejawia i my, wychodząc naprzeciw naszej młodzieży, chcemy to właściwie wprowadzić w życie. I mam nadzieję, że to nie tylko będą inicjatywy sportowe, kulturalne, ale także o większym charakterze. Mamy nadzieję, że też włączymy ich przy organizowaniu różnych imprez, czy dożynek, czy nawet z własnej inicjatywy, jeżeli taka inicjatywa powstanie, postaramy się wydzielić środki w budżecie gminy i taką wspólną imprezę raz do roku przeprowadzić.
Kadencja Młodzieżowej Rady potrwa 2 lata.
Jeżeli Państwo nie chcecie, uwierzcie mi.